Pomysł na prezent dla twórcy UGC, wersja luksusowa, czyli sky is the limit. Pierwszą opcją jest dron. Jeśli chcecie poszerzyć swoje ujęcia, no to dron będzie fajnym dodatkiem. My mamy dron DJI Mini 3, to on kosztuje 3000, ale już za 1000 zł kupicie tego DJI Mini i on też będzie bardzo fajny. To nie chcę się tego otwierać, jest w ładnej torbie. 2. Lepsza lampa. My mamy Godox SL62D. Teraz mamy nawet całkiem spoko światło na dworze, ale kiedy mamy nagrywki w tygodniu i tego światła w zimę w ogóle nie ma, to ta lampa naprawdę ratuje nam życie, ale do tej lampy, która kosztuje 600-700 zł, trzeba doliczyć porządniejszy statyw, bo lampa jest ciężka, dyfuzor, softboxa. No i całość wychodzi około 1500 zł, więc to jest naprawdę drogi prezent. 3. Jeśli ktoś by naprawdę chciał kogoś obdarować wspaniale, to najlepiej kupić mu bezlusterkowca, na przykład takiego, jakim my nagrywamy. Jest to Sony Alpha A7 IV. Oczywiście nie trzeba kupować tak drogiej wersji, są tańsze wersje budżetowe, na przykład Sony A6400, lub też Lumix, Canon, że inne aparaty do 4000 da się kupić fajne opcje i uwierzcie mi, aparat to jest po prostu, wydaje się, że telefon nagrywa super, ale aparat nagrywa jeszcze lepiej. Koniecznie wyślijcie ten film osobie, która ma Wam sprawić fajny prezent w tym roku. Może z tej wersji, ale może też wersji z budżetowej. Tak sobie myślę, co byś mi mógł kupić, Michał. Ja już to wszystko kupiłam sama.